Cześć! Ali mnie przedstawił. Jestem tu już drugi raz, z przyjemnością. Dzisiaj chciałbym poruszyć kwestię mniej techniczną. Dzisiaj chciałbym poruszyć kwestie, które w naszej technicznej pracy musimy też brać pod uwagę z jednego prostego powodu. Nie jesteśmy zrobieni z kodu, nie jesteśmy zrobieni z krzemu, jesteśmy zrobieni z mięsa. I mięso posiada emocje. I musimy się liczyć z tym tworzywem, które, które właśnie nas tworzy. I to tworzywo jest bardzo istotne. Dlaczego jest istotne? Ponieważ na to pytanie moja odpowiedź jest zdecydowanie tak. Osobowość ma znaczenie przy pracy technicznej. Będę się tu skupiał przede wszystkim na pracy programisty, na pracy kogoś, kto tworzy kod, ale wiele z tych idei, jak zobaczycie, ma zastosowanie dla naprawdę szerokiego zakresu pracy technicznej. Mam nadzieję, że również tym, którzy nie kodują na co dzień zawodowo, się to przyda. Ale wracając, samo programowanie jest pewną umiejętnością, którą bardzo ciężko zmierzyć, ponieważ niekiedy możemy spędzić dwa tygodnie myśląc nad rozwiązaniem problemu, tylko po to, żeby później w dwie godziny ten problem rozwiązać i rozwiązać go skutecznie. Ciężko jest zmierzyć wydajność pracy programisty. Wielu próbowało, wielu na tym, na tym poległo. Ale bez wątpienia to, co mamy tutaj, czyli nasze właśnie mięso służące do myślenia, ma ogromne znaczenie, bo tak naprawdę to, co mamy w naszych głowach, jest podstawowym tworzywem do naszej pracy. Tworzymy coś z niczego. To jest praca inżynierska, to jest praca, która polega na tworzeniu rozwiązań technicznych, ale w gruncie rzeczy tworzywo, w którym operujemy, to są nasze mózgi. Tylko i wyłącznie. I musimy sobie z tym radzić. Więc odpowiadając na pierwotne pytanie, jakie są najważniejsze, absolutnie najważniejsze psychologiczne cechy programisty? Zapewne spotkaliście się z taką odpowiedzią. Inteligencja. Może nie tyle odpowiedzią, ile pytaniem. Czy, czy trzeba być inteligentnym, żeby zostać programistą? Otóż y, moja odpowiedź brzmi nie, ponieważ komputery są zbyt skomplikowane i nikt nie jest wystarczająco inteligentny, żeby je programować. Kropka. To powiedział pan Edsger Dijkstra, który no, wiedział, co mówi. Myślę, że ci, którzy wywodzą się ze świata programowania, kojarzą to nazwisko. Co więcej, wysoka inteligencja może prowadzić do rozrostu ego. Rozrost ego może prowadzić do tego, że nasze umiejętności w programowaniu wręcz się obniżą, a nie podwyższą, ponieważ utrudnia to współpracę, utrudnia to przyznanie się do błędu. Właśnie, skoro mówimy o przyznaniu się do błędu, za bardzo ważną cechę u programisty uważam skromność. Umiejętność przyznania się do tego, że posiadamy pewne ograniczenia. Umiejętność przyznania się do tego, że nie jesteśmy alfą i omegą, możemy popełniać błędy i musimy sobie z tym jakoś poradzić.
No właśnie, ale w jaki sposób możemy sobie z tym poradzić? Z tym, że nasz, y, nasz mózg posiada pewne ograniczenia. Szeroko znane tak zwane dobre praktyki programistyczne są narzędziami, które właśnie po to mamy w naszej branży. Wszystkie te rzeczy, które, których uczymy się jako młodzi programiści, bądź będąc już bardziej doświadczonymi, uczymy młodych programistów, wszystkie te rzeczy mają w gruncie rzeczy jedno zadanie. Obniżyć obciążenie, które wywieramy na nasz mózg po to, żeby kompensować pewne, pewną nietechniczność naszego mięsa do myślenia. Więc zarówno takie rzeczy jak dekompozycja systemu, podzielenie go na mniejsze elementy, jak i przegląd kodu. Fakt, że nie ufamy sami sobie na tyle, że chcemy, żeby nasi współpracownicy przeglądali nasz kod, bo mogą tam się znaleźć błędy i z całą pewnością znajdą się tam błędy. Nawet taka zasada jak to, żeby funkcje tworzyć na tyle krótkie, żeby mieściły się naraz na ekranie. To jest, to jest tak proste, a tak genialne. Zobaczcie, mózg ogarnia to, co widzi. To, na co jest w stanie jednym spojrzeniem oka przeskanować i zbudować sobie strukturę. Jeżeli tworzymy kod, który zajmuje więcej miejsca, musimy scrollować, nasz mózg już nie potrafi go tak dobrze ogarnąć, mamy problem, przestajemy, przestajemy ogarniać. Konwencja kodu, bardzo ciekawa rzecz. Nie musimy podejmować tych wszystkich drobnych decyzji, jak sformatować, jak nazwać zmienne, bo mamy konwencję. Znowu obniżamy ładunek, którym nasz mózg musi przetworzyć. Skupimy się na problemie, a nie na tych wszystkich pobocznych rzeczach. No ale dobra, zaraz, zaraz. Czy ten nasz mózg, to my w gruncie rzeczy chcemy, żeby on odpoczywał, czy ciężko pracował? No przecież po to pracujemy, żeby w czasie pracy skupić się na pracy, żeby heavy lifting robić, tak? Żeby tutaj zostać siłaczem. Zapewne spotkaliście się już z tym, że poświęcając bardzo duży wysiłek w rozwiązanie problemu, nie jesteście w stanie tego problemu spotkać, tego, tego, tego rozwiązania znaleźć. Ale gdy odejdziecie od komputera, gdy, nie wiem, wrócicie do domu, zajmiecie się podlewaniem kwiatków, zmywaniem naczyń, zabawą z dzieckiem i nagle nic z tego nizowego przychodzi rozwiązanie w momencie relaksu, w momencie, gdy nie skupiacie się na problemie. Ponieważ nasz mózg najlepiej działa, gdy jest zrelaksowany. Oczywiście, momenty takiego intensywnego skupienia są potrzebne, ale rozwiązywanie kreatywnych problemów, które są naszą codziennością, najlepiej naszemu mózgowi wychodzi właśnie wtedy, gdy jest relaks, gdy jest spokój. W wolnych chwilach tworzę y, bibliotekę open source, która narzuca szereg, y, szereg wyzwań technologicznych. I wielokrotnie natknąłem się na to, że Godzinami próbuję rozwiązać jakiś problem, nie jestem w stanie tego zrobić, odkładam, idę spać. Przed zaśnięciem, o, to takie proste, ciach. Popełniłem tyle błędów, bezpośrednio siedząc przy kodzie, tyle, na tyle skomplikowanych sposobów próbowałem rozwiązać te problemy. Tymczasem rozwiązanie przyszło do mnie w momencie, gdy już byłem na, na krawędzi snu. To jest właśnie to zjawisko. To jest właśnie to zjawisko. Dajmy mózgowi odpocząć. I ten stan flow, takiego przepływu, w którym jesteśmy najbardziej produktywni, najbardziej, yy, najbardziej kreatywni i rozwiązujący trudności, to nie jest stan dużego obciążenia, ale właśnie odpowiednio niskiego obciążenia. No ale nie chodzi o to, żeby w ogóle nie obciążać mózgu, no bo jednak troszkę trzeba go używać. Tymczasem prokrastynacja jest czymś, co również towarzyszy naszej pracy dość mocno. Sięgnijmy tutaj do najnowszych badań. Czym właściwie prokrastynacja jest? Bo zapewne spotkaliście się wielokrotnie z takim stwierdzeniem, że jest to wada charakteru, jest to problem, jest to coś, z czym trzeba się, jakoś trzeba się z tym uporać, bo jest to utrudniacz w pracy. Najnowsze badania dowodzą, że nie jest to wada charakteru. Najnowsze badania dowodzą, że jest to odpowiedź emocjonalna, że jest to w gruncie rzeczy reakcja naszego organizmu, naszego mózgu na lęk. Boimy się czegoś. Oczywiście dowiedzieć się, czego się właściwie boimy i co powoduje w nas taką reakcję, jest to, jest to kluczowe. Ale sam fakt, że unikamy jakiegoś zadania, właśnie to oznacza, jest to mechanizm radzenia sobie z tym problemem. Oczywiście, gdy odkładamy problem, narasta w nas poczucie winy, jeszcze bardziej się tego boimy, jeszcze bardziej odkładamy problem, mamy taki zaklęty krąg, chcemy z tego kręgu się wyrwać. Więc pierwszym krokiem będzie uświadomić sobie, co właściwie powoduje we mnie ten lęk. Czy ja się boję porażki? Czy ja się boję tego wyzwania technicznego? Może się boję sukcesu? Czasami i tak nawet bywa. Warto się nad tym zastanowić, warto wejrzeć w swoje emocje, wyciszyć się trochę, spojrzeć w siebie, introspekcję przeprowadzić po to, żeby zidentyfikować, czego ja się tu boję. A gdy już to zrobimy, to trzeba sobie przebaczyć. Trzeba sobie przyznać prawo do tego, że ja mogę się bać, mogę mieć taką reakcję. Nie jestem maszyną, maszynę programuję, ale ja jestem człowiekiem, jestem zrobiony z mięsa, który ma uczucia, emocje. Ja muszę o siebie zadbać. Elementem tego jest wybaczyć sobie swoją właśnie taką emocjonalną niedoskonałość, powiedzmy. A później, zamiast mierzyć się z tym ogromnym zadaniem, które przed nami stoi, które nas przeraża z jakiegoś powodu, najlepszym sposobem jest wykonanie pierwszego kroku. Za pierwszym krokiem jest drugi krok, za drugim krokiem jest trzeci krok. I tak krok po kroku możemy uporać się z każdym dowolnie dużym zadaniem. Ale nie myślmy o nim jako o wielkim potworze, z którym musimy się zmagać. Myślmy zawsze o tym następnym kroku i po prostu wykonajmy pierwszy krok. Gdy już sobie przebaczymy za to, że się boimy ten pierwszy krok wykonać.
Skoro mówimy o takich troszeczkę poważniejszych sprawach, to chciałbym poruszyć sprawę bodaj najbardziej gorzką, która towarzyszy naszej branży już od jakiegoś czasu i w tej chwili coraz bardziej eksperci biją na alarm, mianowicie kwestia zdrowia psychicznego ludzi w I T. Otóż badania teraz dowodzą, był taki sławny raport niedawno, że takie rzeczy jak depresja, ponad jedna czwarta ma zdiagnozowaną bądź podejrzewaną depresję. Takie rzeczy jak zaburzenia lękowe, niemalże jedna czwarta albo zdiagnozowane, albo podejrzewane zaburzenia lękowe. Takie rzeczy jak wypalenie zawodowe, siedemdziesiąt procent ludzi z branży mówi o wypaleniu zawodowym. Przy czym te, ten czerwony obszar to jest od dłuższego czasu. To jest coś, co można nazwać mroczną stroną naszej profesji. Co się takiego wydarzyło? Co poszło nie tak? Dlaczego ten wspaniały zawód, kreatywny, dający szereg możliwości rozwoju oraz, nie ukrywajmy, całkiem fajne, całkiem fajne wynagrodzenie, czemu doprowadza nas na skraj wytrzymałości emocjonalnej? No cóż, szczerze powiem, nie wiem. Jest to bardzo złożony problem. Jednak można przedsięwziąć szereg kroków, żeby uniknąć tego w naszym przypadku. I jest to temat bardzo złożony, nie chcę tutaj udawać eksperta, który zna od-, prostą odpowiedź na wszystko. Jednak te zalecenia, te rady, których, którymi tutaj się chciałbym podzielić, są w gruncie rzeczy czymś takim na elementarnym poziomie. Są, są początkiem, żeby zacząć mierzyć się z tym problemem i zacząć sobie z nim radzić. Oczywiście nie chcę tutaj stwierdzić z tej perspektywy, że wystarczy dwa następne slajdy i jeśli macie problem, to przestaniecie magicznie mieć problem. Jeżeli, jeżeli naprawdę macie problem, sięgnijcie po profesjonalną pomoc. No ale dobra, przejdźmy do slajdów. W jaki sposób możemy uniknąć wypalenia? Po pierwsze, work-life balance. Czyli nie spędzajmy całego życia w pracy. Jeżeli programowanie jest twoją pasją, tak? Jest tu ktoś, czyją, kto może powiedzieć, że programowanie jest jego pasją? Technologia? Ręka w górę, śmiało. Super, bardzo się cieszę, że to jest wasza pasja. Znajdźcie sobie inną. <laughs> Nie, nie mówię, że macie przestać się pasjonować kodowaniem, ale chodzi o to, żeby mieć również coś poza. Ponieważ balans między pracą a życiem jest konieczny, żeby nie zwariować w tejże pracy. Szczególnie gdy pracujemy z domu. Nasza branża daje takie możliwości w wielu przypadkach. Praca z domu może się wiązać z tym, że laptopa weźmiemy do łóżka, że zaczniemy coś tam jeszcze robić wieczorkiem albo z samego rana już. Ten podział między pracą a życiem robi się coraz bardziej płynny, co może doprowadzić do sytuacji, że zawsze czujemy się w pracy, że zawsze czujemy się pod presją. Prosta droga do kłopotów.
Kolejna rzecz, wypoczynek. Sen. To jest takie proste, ale tak ciężko to zastosować. Szczególnie, że następny problem czeka. Następny pomysł do biblioteki chciałbym dodać. Ja tylko, tylko, tylko północy zarwę, nie? Łatwiej się to robiło, jak miałem dwadzieścia lat. Jak mam czterdzieści, to troszeczkę trudniej, ale wciąż mi się zdarza, bo po prostu lubię to, co robię. Ale jednak wypoczynek jest czymś bardzo istotnym i chciałbym z tej strony to bardzo, bardzo zalecić. Nawet jeśli sam nie dopisuję w pełni pod tym względem. Ale wypoczynek to nie tylko sen. Wypoczynek to też to, co robimy poza pracą. Hobby. I żeby nie było, Netflix to nie jest hobby. Gry wideo to nie jest hobby. Jeżeli próbujemy się zrelaksować przed ekranem, podczas gdy pracujemy przed ekranem, to czy nasze ciało się w jakikolwiek sposób relaksuje? Czy to jest dokładnie to samo, tylko na ekranie są wyświetlane inne treści? Warto się fizycznie oddzielić od tego, co robimy na co dzień, fizycznie zrobić coś innego, oderwać się od ekranu, iść skopać y, ogródek. Jeśli nie macie ogródka, to znajdźcie kogoś, kto ma ogródek i skopcie mu ogródek. Iść skosić trawę, iść na spacer po lesie. Można chodzić na spacery po lesie, słuchajcie, bez psa. Nikt tego nie sprawdza. Tak? Spokojnie można. I postarajcie się o to, żeby, żeby odrywać się to, od tego ekranu. Kolejna rzecz, i tutaj może bliżej, bliżej jesteśmy samej, samej praktyki zawodowej, ponieważ nasza branża, jakkolwiek jest pod wieloma względami korzystna, to wiąże się też z ogromną presją. Trzeba się stale uczyć. Ciągle coś nowego, ciągle jakieś rzeczy, które się tam dzieją, a my nie jesteśmy na bieżąco. Fear of missing out, FOMO. Trzeba nauczyć się tego, żeby czasem odpuścić. Trzeba nauczyć się tego, że nie będziemy ekspertami we wszystkim. Trzeba nauczyć się tego, że A I może troszeczkę tutaj zagrozić naszej pozycji i odpuścić. Nie możemy mieć nad wszystkim kontroli. I w momencie, gdy przyznamy sami przed sobą, że próbujemy zawsze być najlepsi, w momencie, gdy sobie uświadomimy, że to nie jest sustainable, nie da się na dłuższą metę być zawsze najlepszym, ponieważ się zajedziemy. To jest moment, w którym zaczynamy zdrowieć. Zaczynamy w sposób zrównoważony podchodzić do naszej drogi zawodowej, do, do, do naszej pozycji. Warto o tym pamiętać. Ale w momencie, gdy problem już występuje, to trzeba twardo przyznać samemu przed sobą, nie jestem niezniszczalny.
Potrzebuję pomocy. To jest okej, że ja proszę o pomoc. To jest okej, kiedy chcę poświęcić czas na zaadresowanie swoich problemów. To nie jest moja wina. Nie powinien mnie powstrzymywać lęk przed tym, co powiedzą koledzy, co powie szef. To jest nasze życie. Nie chcemy przecież sobie sami swojego życia niszczyć. W imię czego? Właśnie w imię czego? Jeżeli lubimy tę pracę, jeżeli kiedykolwiek lubiliśmy tę pracę, to to jest ważne, żeby pozostawić sobie przestrzeń na lubienie tej pracy, ale nie dać sobie, nie dać się zniszczyć tą pracą. No i co ważne, tutaj wytłuszczone, wytłuszczoną czcionką to umieściłem. Grow awareness. Nie, nie wiem do końca, jak to przetłumaczyć na polski. Chodzi o to, żeby budować samoświadomość tego, jak funkcjonujemy, co nas napędza, co nas, co nam obniża lot i w jakich aspektach musimy postawić tą granicę, ten work-life balance, musimy powiedzieć, ciach, tutaj, koniec, już, teraz chcę się zrelaksować, teraz chcę odpocząć, nie chcę wiecznie o tym myśleć, nie chcę się tym ciągle zajmować. Ale chodzi o poznanie własnych reakcji. Nie chodzi o pewną formułkę, którą nam H R powiedzą, ale o poznanie własnej odpowiedzi emocjonalnej na to, co się w nas dzieje. Gdy będziemy rozumieć siebie, będziemy wiedzieć, jak działać. I wtedy będziemy mieli przestrzeń do tego, żeby działać odpowiednio, tak, żeby, żeby wyszło to nam na zdrowie. Dobrze. Trudne tematy. Przejdźmy może do pozytywów, co? Jak zostać świetnym deweloperem? I tutaj już nie będę podawał negatywnych cech, nie będziemy już mówić o ego, ale będziemy mówić o tym, jakie są najważniejsze cechy dewelopera, który jest dobrym, świetnym deweloperem, ma szansę być, być świetnym. Pierwsza rzecz, którą myślę, że warto by pielęgnować, to ciekawość. Nie chodzi tutaj o to, często dostaję takie pytanie, przychodzi do mnie młody pracownik bądź w ogóle stażysta i mówi, czy, czy żeby być programistą, to trzeba być pasjonatem, bo, bo ja nie jestem. Chciałbym się tym zająć, podoba mi się to, ale no nie jest to moja pasja. Moją pasją jest cokolwiek innego. Czy mogę być programistą? Możesz, jak najbardziej. Ale bądź ciekawy. To jest branża, w której trzeba się uczyć. To jest branża, w której warto poznawać nowe rzeczy. W ramach tej ciekawości szereg rzeczy. Nikt nie każe ci tego robić po godzinach, żeby nie było. Ale czytaj, eksperymentuj, próbuj, próbuj z nowymi rzeczami, próbuj z nowymi frameworkami, z nowymi językami. Znajdź ten moment, tą przestrzeń, najlepiej to znajdź pracodawcę, który ci tą przestrzeń również da, na to, żeby dokształcać się i rozwijać również w ramach tej pracy.
Analizuj, planuj, ale też komunikuj się. Ucz się, ale ucz też innych i współpracuj. Bardzo dużo zależy od tego, żeby nie być wolnymi strzelcami, ale żeby również z innymi ludźmi się stykać. I bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. Skoro już mówimy o współpracy, to wchodzi w grę jeszcze coś, co bym nazwał intelektualną uczciwością. I to ma dwa aspekty. Po pierwsze, jest to aspekt wewnętrzny i jest to też aspekt zewnętrzny. Co mam na myśli? Żebyśmy nie udawali, że jesteśmy ekspertami, ani przed samymi sobą, ani przed ludźmi na zewnątrz. Oczywiście nie twierdzę, że tu nie ma ekspertów. Nie udawajmy, że jesteśmy ekspertami wyższymi niż nasz poziom ekspertyzy, dobra? Żeby, żeby, żeby była jasność. I wchodzą tutaj w grę takie rzeczy. Jeżeli kodujemy, to czy zdarza nam się zmienić coś w miarę losowo, bez zrozumienia problemu i wcisnąć F pięć ponownie, czy tam F dziewięć, w zależności od środowiska? Czy zdarzyło się komuś wprowadzić bezmyślną zmianę w kodzie? Spróbuję, może się uda, może się uda, może się uda, może się uda. Jak tam mucha uderzająca w szybę, tak? Może za tym razem, może tym razem. Komu się udało? Choć raz, tak? To nie jest najlepsze wyjście. To nie jest najlepsze wyjście. Oczywiście, że tak robiłem, każdy to robił. Ale jeśli rozwiązujemy problem, inżynieryjny problem w kodzie, to warto zrozumieć ten problem. Zamiast losowym ciągiem znaków, który akurat nam przyjdzie, coś tam pozmieniać, coś zamienić miejscami, może tym razem zadziała. Intelektualna uczciwość wobec nas samych mówi, skup się na problemie, zajmij się nim, zamiast próbować na oślep. Ale druga sprawa jest taka. Komu się zdarzyło kiedykolwiek powiedzieć, jutro będzie pull request, zrobię, zaraz zrobię, jutro, jutro, najpóźniej jutro. Podczas gdy wiedzieliśmy, że to jeszcze z tydzień przynajmniej. Komu się udało? Choć raz. Wszyscy ładnie raportują? A, super. <laughs> Ja jestem winien tego. I to też jest element intelektualnej uczciwości. Czy ja faktycznie raportuję do moich przełożonych, do moich kolegów w sposób, który mogę nazwać absolutnie intelektualnie uczciwym? Czy jestem tutaj transparentny? Warto, warto być. Wiem też, jak się kończy, gdy, gdy nie jest się intelektualnie uczciwym i transparentnym. To też powoduje narastanie lęku, narastanie, narastanie stresu, bo ktoś jednak powie, sprawdzam kiedyś. I może się okazać, że jednak nie mamy tego commita i nie mamy tego pull requesta jeszcze gotowego. Wspominałem już o komunikacji. Wspomniałem już o tych umiejętnościach interpersonalnych, współpracy. To jest bardzo, bardzo ważne. Pytanie brzmi, czy ktoś tutaj próbował kiedyś rozpalić ogień własnymi rękami, bez zapałek? Ktokolwiek.
Okej. Czy udało się? Czy było to łatwe? Większość tutaj ludzi, jestem absolutnie przekonany, walczyłoby tak jak bohater filmu Castaway. Długo, ciężko, no może rezultaty gdzieś tam na końcu są, ale większość tu siedzących jest tak rozpieszczonych cywilizacją, ze mną włącznie, że nawet rozpalenie ognia byłoby problemem. Ponieważ nasza siła nie wynika z inteligencji jednostki, czy z umiejętności, czy z doświadczeń. Nasza siła wynika z inteligencji stada, w którym jesteśmy, całej społeczności. Więc nasza siła pochodzi również ze stada. Myślę też, że ważne jest w przypadku programowania, aby wykazywać się dyscypliną. Dyscypliną w kreatywności. Ponieważ każdy problem można napisać dowolnie ogromnym kodem. Nie chodzi o to, żeby popuścić wodze fantazji, nie chodzi o to, żeby pisać wszystko, co nam na myśl przyjdzie, ale żeby czasami zrobić coś prościej, czasami zrobić coś w bardziej standardowy sposób, ale skuteczny. Dalej, czy wytrwałość jest taką ważną cechą? Myślę, że nie. Ponieważ wytrwałość może prowadzić do tego, że będziemy próbować wytrwale bardzo mocno w rozwiązanie, które może nie zadziałać. Warto zrobić sobie krok w tył. Warto wykorzystać tą cechę naszego mózgu, który działa lepiej w warunkach, gdy wypoczywa, niż wytrwale debugować godzinami jakiś problem. Czasami warto zmienić, zmienić zakres tego, co robimy, nie zakres, zmienić temat, przesunąć mózg w inny problem, a może się okazać, że, że rozwiązanie samo do nas przyjdzie. Kolejna rzecz, która jest nie aż tak ważna, jeśli chodzi o bycie deweloperem, jest to doświadczenie. Ponieważ nie doświadczenie czyni dobrego dewelopera, ale to, jaki użytek z tego robi. dwadzieścia lat temu, jak zaczynałem pracę w branży, pewne rzeczy rozwiązywały się zupełnie inaczej. Gdybym użył swoich doświadczeń sprzed dwudziestu lat dzisiaj, to pisałbym kod, który jest bardzo słabo utrzymywalny i jeszcze mniej działający na przykład w chmurach, tak jak mój przedmówca tutaj mówi. To w ogóle nie było mowy o takich rozwiązaniach. Więc wykorzystujmy nasze wcześniejsze doświadczenia, żeby wyciągać odpowiednie wnioski. No, często nawet z naszych pomyłek albo z technologicznych yy, wspaniałości, które już dawno przeminęły. No nie bez powodu przeminęły. I to też jest wa- ważne doświadczenie. Yy, umiejętność szybkiego kodowania w dużej ilości. Ja myślę, że to w ogóle nie jest czymś przydatnym dla dewelopera. Yy, najbardziej produktywni w sensie ilości napisanych linii kodu deweloperzy, z jakimi miałem do czynienia, jednocześnie mieli najmniejszą kontrolę nad tym kodem. Nie do końca byli w stanie ogarnąć, co on właściwie tam tworzy, co, co ten kod tam robi. Więc wyobraźcie sobie stronę, na której jest dwieście wierszy, a które ładuje się sześć minut. Bo tak napisał zapytania do bazy danych, renderowanie widoku i tak dalej, że prosta rzecz, dwieście wierszy, sześć minut. Nie mogłem uwierzyć, ale tak było.
To był człowiek, który pisał kod najszybciej ze wszystkich ludzi, jakich znam, ale nie zastanawiał się po drodze, co właściwie pisze, jakie to przyniesie skutki. Więc takie zabawy to na hackatony. Okay? Pytanie, czy jesteśmy w stanie poprawić nasz mózg? Czy jesteśmy w stanie zmienić coś w tym naszym mięsie do myślenia? Możecie spotkać różnych ludzi, którzy będą wam obiecywać, że tak. W absolutnej większości będą próbowali nabić was w butelkę, ponieważ wiele mitów już zostało obalonych. Ja tu wymieniłem tak naprawdę jeden, yy, jeden lub dwa. Tak? Multitasking kompletnie nie działa. Fakt, że możesz zmienić swój, swoje podejście, swoje gruntowne, gruntowne okabelkowanie. Nie możesz. Poznaj siebie, wykorzystaj to, co masz, wyrób sobie dobre nawyki oraz naucz się współpracować. I to są najlepsze rzeczy, które możesz zrobić. I z tą myślą chciałbym wam was zostawić. Dzięki.